W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.
Panie Jezu, nasze spojrzenie pełne wstydu, skruchy i nadziei zwrócone jest ku Tobie. W obliczu Twojej największej miłości przenika nas wstyd, że zostawiliśmy Cię samego, cierpiącego za nasze grzechy. Wstyd, że uciekliśmy przed próbą, mimo że tysiące razy mówiliśmy: nawet jeśli wszyscy Cię opuszczą, ja Cię nigdy nie opuszczę. Wstyd, że wybraliśmy Barabasza, a nie Ciebie, władzę, a nie Ciebie, pozory, a nie Ciebie, bożka pieniądza, a nie Ciebie, doczesność, a nie wieczność. Wstyd za to, że kusiliśmy Ciebie ustami i sercem. Za każdym razem, gdy znaleźliśmy się w obliczu próby, mówiąc: jeśli jesteś Mesjaszem, wybaw sam siebie, a Tobie uwierzymy. Wstyd, ponieważ tak wielu ludzi, a nawet niektórzy z Twoich sług, dało się zwieść ambicji i próżnej chwale, tracąc swą godność i swoją pierwszą miłość. Wstyd, ponieważ nasze pokolenia pozostawają młodym świat popękany podziałami i wojnami, świat przeżarty egoizmem, w którym ludzie młodzi, maluczcy, chorzy i osoby starsze są usuwani na margines. Wstyd z powodu zatracenia wstydu. Panie Jezu, dawaj nam zawsze łaskę świętego wstydu. Nasze spojrzenie jest również pełne skruchy, która w obliczu Twego wymownego milczenia błaga o Twe miłosierdzie. Skruchy, która wyrasta z pewności, że tylko Ty możesz ocalić nas od zła Tylko Ty możesz nas wyleczyć z trądu naszej nienawiści, egoizmu, pychy, chciwości, zemsty, zachłanności, bałwochwalstwa. Tylko Ty możesz wziąć nas ponownie w objęcia, obdarzając nas na nowo synowską godnością i radowaniem się z naszego powrotu do domu, do życia. Skruchy, która rodzi się z poczucia naszej małości, naszej nicości, naszej próżności, a która pozwala się ogarnąć czułością Twej słodkiej i silnej zachęty do nawrócenia. Skruchy Dawida, który z głębi swej nędzy znajduje w Tobie swoją jedyną siłę. Skruchy zrodzonej z naszego wstydu, zrodzonej z pewności, że nasze serce będzie zawsze niespokojne, dopóki nie znajdzie Ciebie, a w Tobie swego jedynego źródła pełni i spokoju. Skruchy Piotra, który napotkawszy Twoje spojrzenie, gorzko zapłakał, że zaparł się Ciebie przed ludźmi. Panie Jezu, dawaj nam zawsze łaskę świętej skruchy. Przed tym najwyższym majestatem niech w ciemności naszej rozpaczy rozpali się iskra nadziei, byśmy wiedzieli, że Twoją jedyną miarą miłości jest miłość bez miary. Nadziei, gdyż Twoje orędzie stale, także dziś, jest natchnieniem dla wielu osób i narodów, że tylko dobro może zwyciężyć zło i niegodziwość. Tylko przebaczenie może pokonać urazy i zemstę. Tylko braterski uścisk może rozproszyć wrogość i strach przed drugim. Nadziei, bo Twoja ofiara nadal, także dziś, wydaje woń Bożej miłości, która otacza czułością serca wielu młodych, nadal poświęcających Tobie swe życie, stając się żywymi wzorami miłości i bezinteresowności w naszym świecie przeżartym logiką zysku i łatwych pieniędzy.
Nadziei, bo wielu misjonarzy i misjonarek nadal, także dziś, stawia wyzwanie uśpionemu sumieniu ludzkości, ryzykując swe życie, aby Tobie służyć w ubogich, odrzuconych, w imigrantach, w niedostrzeganych, wyzyskiwanych, głodnych i więźniach. Nadziei, ponieważ Twój Kościół Święty i składający się z grzeszników wciąż także dzisiaj, mimo wszystkich prób jego dyskredytowania, jest światłem, które oświeca, dodaje otuchy, niesie ulgę i świadczy Twoją bezgraniczną miłość do ludzkości, będąc wzorem altruizmu, arką zbawienia oraz źródłem pewności i prawdy. Nadziei, bo z Twego krzyża, będącego owocem chciwości i tchórzostwa wielu uczonych w prawie i obłudników, wypłynęło zmartwychwstanie, przekształcając ciemność grobu w blask jutrzenki, niedzieli, która nie zna zachodu, ucząc nas, że Twoja miłość jest naszą nadzieją. Panie Jezu, dawaj nam zawsze łaskę świętej nadziei. Pomóż nam, Synu Człowieczy, ogołocić się z arogancji złoczyńcy umieszczonego po Twojej lewicy, a także ludzi krótkowzrocznych i skorumpowanych, którzy widzieli w Tobie okazję do wykorzystania, skazanego, którego należy krytykować, przegranego, którego można wyszydzić, kolejną szansę zrzucenia swoich win na innych, a nawet na Boga.